Cześć dziewczyny, dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o dwóch produktach, e, które dostałam od portalu prekursorki kropka p l. E, jeden to jest e, produkt pełnowymiarowy, natomiast drugie to są, jest dwanaście próbek. E, powiem Wam najpierw o tych próbkach. Jest to, są to próbki z Clinique'a. E, jest to, e, jest to te trzy kroki z Clinique'a. E, w środku jest tak. Mamy trzy próbki na dzień, trzy próbki na noc tutaj. I tu jest karteczka dołączona, co tutaj się zawiera. Oraz tu są trzy próbki na dzień i trzy próbki na noc. I tak. Na dzień i na noc jest, jest to samo. I teraz tak. Pierwszym krokiem w moim przypadku, czyli to zielone, to jest mydło w płynie, Liquid Facial Soap. Ja mam dla cery mieszanej w stronę, w stronę suchej, czyli przetłuszczająca się strefa T, natomiast policzki są wysuszone. I tutaj mamy jeszcze je, trzy opcje. Jedno mam, pierwszy to jest sucha lub bardzo sucha, potem jest właśnie mieszana w stronę suchej. Trzecim, trze, trzecim typem cery jest mieszana w stronę tłustej, a czwartym tłusta lub bardzo tłusta. Więc dla każdego coś się znajdzie. Ja mam akurat wszystkie te próbki mieszane w stronę suchej i ja się bardzo z tego cieszę, ponieważ to jest akurat mój typ cery. I to mydełko, powiem Wam szczerze, że bardzo fajnie oczyszcza. Trochę skóra jest minimalnie ściągnięta, ale nie jest to taki efekt, że po prostu czujecie, jakby Wam normalnie zdzierało skórę. Jest to delikatny efekt, bardzo delikatnie oczyszcza, nie wysusza. No i co jeszcze mogę powiedzieć? Tutaj piszę, że nanieś na twarz razem z ciepłą wodą, delikatnie spłucz i osusz twarz. Tak tutaj piszę. Drugim krokiem, drugi krok to jest w ogóle złuszczanie, czyli i tutaj mamy pięć rodzajów. Oprócz tych czterech, które wymieniłam wcześniej, typów cery, jest jeszcze jeden dla skóry delikatnej. Ja mam akurat wszystko mieszane w stronę suchej. I powiem szczerze, że z tego drugiego, który to jest yy, złuszcz martwy naskórek za pomocą Clarifying Lotion. I tutaj ma odświeżyć skórę, rozświetlić ją yy, i po prostu to jest taki yy, W stylu toniku jest bardzo chłodzący. Po prostu jak się dotknie twarz wacikiem nasączonym tą próbeczką, to po prostu jest takie zi- zimne uczucie, takie po prostu, żeby to, nie wiem, ukoiło wszystkie te, te, ten, ale powiem Wam szczerze, że mnie się zapach strasznie podobał, taki spirytusowy, alkoholowy, nie wiem. Dla mnie niby nie, nie wysuszył mi cery, w sumie użyłam tylko mm, kilku tych próbek, ale powiem szczerze, że naprawdę tak, no nie wysuszył, ale mm, zapach był bardzo nieprzyjemny. Yy, I krok trzeci, czyli ten żółty, są dwa rodzaje. Jeden rodzaj jest yy, jako lotion, czyli taki balsamik, a drugi yy, jest jako w żelu, krem w żelu. I yy, powiem Wam tak, tu też mamy tylko cztery rodzaje, yy, znaczy tylko cztery, no cztery akurat wystarczające, ale nie mamy na tej delikatnej. I tak, i to jest, yy, jest ten lotion, bo ja akurat miałam lotion, bo lotion jest do cery suchej, bardzo suchej lub mieszanej strony suchej, a żel jest dla mieszanej strony tłustej, tłustej i bardzo tłustej. I powiem szczerze, że mnie ta jedna próbeczka, jak widzicie tutaj, widzicie, mnie ta jedna próbeczka by wystarczyła spokojnie na dwa razy. Yy, nie wiem, no ja nakładałam połowę tej próbki na całą buzię, na szyję i dekolt. I mnie w zupełności wystarczało. Ja nie potrzebowałam nie wiadomo ile tego kremu nakładać. Yy, za pierwszym razem nałożyłam wszystko i po prostu zanim to się wchłonęło, no bo tego było naprawdę dużo na buzi, zanim to się wchłonęło, no to wiadomo, trochę czasu minęło, a ja nie lubię, jak mam cały czas taką y, mokrą twarz, czuję, że coś na niej jest. Jak się już wchłonie, to naprawdę już nic nie czuję, nie zostawia takiego filtru yy, na buzi, także wszystko jest ok i bardzo fajnie nawilża, bo to jest właśnie yy, nawilżający, yy, przywraca równowagę wodno-tłuszczową w skórze. I tutaj jeszcze napisałam sobie, weszłam sobie na Cliniqa, żeby coś się więcej dowiedzieć. Nie za bardzo tam coś piszę, ale mm, jeżeli, no i pisało tylko tyle, że jest beztłuszczowy i, i yy, zapewnia optymalną równowagę wody w skórze. Yy, owszem, z tym się zgodzę, bo naprawdę rano jak wstałam, skóra była taka delikatna, taka spięta, ale tak yy, pozy- pozytywnie spięta. Yy, Ja bardzo zachęcam do tego, aby wejść sobie na stronę Cliniqa i tam sobie zrobić yy, swój jakby test, jaką macie skórę. Tam są różne pytania i dotyczące skóry, i włosów, i paznokci.
i codziennego odżywiania się, i czynników zewnętrznych, pracy i tak dalej, żeby wszystkie te czynniki złożyć w jedną kupę, że tak powiem, i zobaczyć, jaką macie cerę, i od razu tam Wam wyskakuje i te trzy kroki, które powinniście no, sobie niby zakupić, które Wam pomogą w odzyskaniu formy na twarzy. No i tam jeszcze są dodatkowe jakieś inne produkty, które również możecie używać. Drugim produktem jest dezodorant Fa z, ten, z tej wersji Pink Passion. I powiem Wam szczerze tak, on tutaj, producent zapewnia, że skuteczna ochrona przed nieprzyjemnym zapachem potu i zapewnia długotrwałe uczucie świeżości, nie pozostawia białych śladów na ubraniach, jest przebadany dermatologicznie i jest przyjazny dla skóry. Owszem, jest przyjazny dla skóry, nie zostawia białych śladów na ubraniach, ani żółtych nie zostawia. Przyjemny jest zapach bardzo, strasznie mi się podoba. Jest taki świeżutki, taki kobiecy, wiecie, taki, taki, no nie, no, no kwiatowy, na pewno kwiatowy. dwadzieścia cztery godziny, czy on się yy, utrzymuje, to szczerze powiem, yy, nie jestem tego pewna. Yy, testowałam go yy, i w te bardzo upalne dni, które mieliśmy tutaj trzydzieści stopni, nawet ponad, i w te takie, no, normalne, <laughs> że tak powiem. Na ubraniach się zostawiał, zostawał długo.